Witam Was wszystkich serdecznie. Już w najbliższy czwartek o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć Lech Poznań podejmie u siebie Rapid Wiedeń w ramach pierwszej kolejki Ligi Konferencji Europy i właśnie austriackim zespole ten materiał. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na film poświęcony najbliższemu rywalowi Kolejorza, no i też szansom mistrza Polski w tym starciu. Na samym wstępie jednak wielka prośba, zasubskrybuj ten kanał. Prawie osiemdziesiąt siedem procent osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału, także jeśli jeszcze tego nie robisz, a oglądasz moje treści, to będzie mi niezmiernie miło, jeśli zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz ten czerwony przycisk poniżej, no a na łapkę w górę wraz z podbiciem również się nie obrażę. Z góry dzięki. A teraz przejdę już do najbliższego rywala Lecha Poznań. Rapid Wiedeń to czołowy austriacki klub, który ma w gablocie trzydzieści dwa tytuły mistrza Austrii oraz czternaście pucharów tego kraju, natomiast ostatnie trofeum zdobył w sezonie dwa tysiące siódmym dwa tysiące ósmym, także ten głód wielkich rzeczy w Wiedniu jest całkiem spory. W poprzednim sezonie Rapid występował w Lidze Konferencji Europy, którą zakończył na etapie ćwierćfinału, podobnie jak Jagiellonia czy Legia Warszawa, a w rozgrywkach ligowych zajął dopiero piąte miejsce w tabeli, natomiast wygrał play-offy o Ligę Konferencji Europy, dzięki czemu teraz zmierzy się z Lechem. Swoją eliminacyjną ścieżkę stołeczna drużyna rozpoczęła od drugiej rundy eliminacji Ligi Konferencji Europy, w której pewnie pokonała w dwumeczu czarnogórski F K Dečić Tuzi aż sześć do dwóch. Później mierzyła się za to z Dundee United. No i w Szkocji było blisko niespodzianki. Rapid awansował dopiero po serii rzutów karnych, a o Ligę Konferencji Europy zagrał z węgierskim E T F C, gdzie po odrobieniu strat na własnym obiekcie awansował do fazy ligowej Ligi Konferencji Europy. Także emocji w tych eliminacjach kibice Rapidu mieli całkiem sporo. Sezon ligowy za to Rapid rozpoczął nieco spokojniej. Obecnie jest liderem Ligi Austriackiej, no ale w miniony weekend przegrał derby Wiednia, więc atmosfera w Rapidzie jest taka sobie. W jaki sposób gra ta drużyna? Jeśli chodzi o formację, to jest to zwykle ustawienie cztery cztery dwa bądź cztery dwa trzy jeden. Trener Stöger od początku lipca konsekwentnie trzyma się tych formacji. To drużyna, która lubi mieć kontrolę nad meczem z piłką przy nodze, natomiast nie za wszelką cenę. Zdarzają się mecze, w których to rywal ma znacznie większe, znacznie wyższe posiadanie piłki. Są to w szczególności mecze z czołówką Ligi Austriackiej bądź też z zespołami na podobnym poziomie. To zespół, który może relatywnie rzadko gra długą piłką, ale to nie oznacza, że nie gra bezpośrednio. Właśnie taki futbol prezentuje Rapid w trzeciej tercji, gdzie gra szybko, intensywnie, bez zbędnych kontaktów z piłką i właśnie w taki sposób zaskakuje rywali. Bardzo szybko są w stanie wypracować sobie pozycję strzelecką, podając w pole karne nawet z głębi pola, co pokazuje chociażby ta mapka z derbowego meczu z Austrią. Dużo dośrodkowań i podań w samą szesnastkę. To jest to, co Rapid wyróżnia. Dzięki temu właśnie Rapid tworzy sobie dużo sytuacji. Pod tym względem w tym sezonie Ligi Austriackiej jest to trzecia najlepsza drużyna. Więcej sytuacji kreują tylko Salzburg oraz Sturm Graz, ale warto zaznaczyć, że Rapid ma w tym sezonie pewne problemy z finalizacją. Powinien zdobyć więcej bramek, mając na uwadze to, ile sytuacji sobie wykreował. W defensywie Rapid na ogół spisuje się solidnie, dopuszcza rywali do mniejszej ilości sytuacji niż chociażby Salzburg, no ale piłkarzom Rapidu zdarzają się błędy indywidualne w obronie, a czasem nawet takie strukturalne, polegające na fazie przejściowej z ofensywy do defensywy. Zdarzyło im się przez to w tym sezonie tracić bramki, te powroty czasem są spóźnione. Także jak widzicie, Rapid ma swoje mocne i nieco słabsze strony, no i ma też całkiem niezłych piłkarzy, na których warto zwrócić uwagę. Jednym z takich zawodników jest Claude Mbuyi, dwudziestosześcioletni francuski napastnik, który w tym sezonie zdobył już sześć bramek i zaliczył trzy asysty. Jest to najlepszy strzelec i asystent Rapidu w rozgrywkach ligowych. Posiada dobre warunki fizyczne, mierzy metr osiemdziesiąt pięć, jest napastnikiem silnym, posiada też dobre warunki motoryczne, jest całkiem szybki, potrafi wyjść na wolne pole, trafił do Rapidu latem, no i obrońcy Lecha muszą mieć go na oku. To na pewno trafiony transfer. Kolejnym ciekawym piłkarzem w szeregach rywala Lecha jest Nikolaus Wurmbrand, dziewiętnastoletni prawy skrzydłowy, wychowanek Rapidu, piłkarz szybki, który często drybluje, często szuka pojedynku jeden na jeden. W tym sezonie ma już na koncie cztery bramki i cztery asysty. To gość ze sporym potencjałem, na którego Rapid konsekwentnie w tym sezonie stawia i myślę, że warto zwrócić na niego uwagę. Podobnie jak na Giannisa Antista, dwudziestotrzyletniego francuskiego napastnika, który przebywa obecnie w austriackiej drużynie w ramach wypożyczenia z włoskiego Sassuolo. W tym sezonie jego liczby może nie powalają, no bo tylko dwie bramki i jedna asysta, no a Antist gra regularnie w pierwszej jedenastce. Ma spore problemy z wykończeniem, to trzeba przyznać, marnuje dużo sytuacji, ale bardzo często do nich dochodzi, a ponadto również je kreuje kolegom z drużyny. Jest szybki, ma niezłe warunki fizyczne, no i też wyskok, na to warto zwrócić uwagę, no bo mierzy metr osiemdziesiąt trzy, a potrafi naprawdę wysoko wyskoczyć. Także Lech musi uważać na ten duet francuskich napastników, to piłkarze bardzo atletyczni. Choć trzeba przyznać, że tutaj można wymieniać i wymieniać, no bo Rapid posiada wielu bardzo dobrych piłkarzy na kilku pozycjach, nawet na ławce rezerwowych, także też to niewątpliwie mocna strona tej drużyny. Natomiast w tym wszystkim warto zastanowić się, jaki poziom reprezentuje Rapid Wiedeń, no i przede wszystkim Liga Austriacka, w której na co dzień gra, no bo jeszcze jakiś czas temu Austria była pozycjonowana zdecydowanie wyżej od Ligi Polskiej, no a teraz jak pokazuje ranking Opta, Ekstraklasa to minimalnie wyższy poziom od Ligi Austriackiej. Oczywiście górna połówka tabeli to poziom jak najbardziej wyrównany, może nawet nieco wyższy od polskiej Ekstraklasy, no ale dolna część znacznie odstaje od reszty stawki. Ekstraklasa to rozgrywki bardziej wyrównane, no a Rapid w tym wszystkim jest najmocniej zbliżony do Pogoni Szczecin. Lech w tym rankingu znajduje się nieco wyżej, no ale w ostatnim czasie jego forma jest trochę w kratkę. Po przerwie na kadrę wpadka z Zagłębiem Lubin, później zasłużone zwycięstwo z Termalicą, potem spotkanie z Rakowem, w którym to Lech grał świetnie, ale do czerwonej kartki, którą otrzymał Palma, a w ubiegły weekend spotkanie z Jagiellonią, które Lech rozpoczął tak sobie. Ta pierwsza połowa była bardzo słaba, druga już nieco lepsza, także takim głównym problemem Lecha jest złapanie stabilności. W tym spotkaniu z Jagiellonią to były praktycznie dwa różne oblicza Lecha. W pierwszej Lech miał ogromny problem, aby dorównać intensywnej Jagiellonii, a w drugiej części spotkania pod tym względem praktycznie ją przebił. Niemniej jednak bukmacherzy wskazują Lecha jako minimalnego faworyta tego spotkania. Dają mu czterdzieści dwa procent szans na zwycięstwo, dwadzieścia siedem procent szans na remis i trzydzieści jeden procent dla Rapidu i myślę, że mogę się pod tym podpisać. Lech gra u siebie, również ma wysoką jakość czysto piłkarską, no a Rapid swoje problemy. Jakiego meczu należy się zatem spodziewać? Myślę, że to będzie spotkanie, w którym to Lech będzie częściej przy piłce, Lech będzie w ataku pozycyjnym, Lech będzie w taki sposób starał się kreować sytuację, choć pewnie w tym meczu pojawią się również fragmenty spotkania, w którym to Rapid będzie przejmował inicjatywę. Na pewno należy spodziewać się spotkania bardzo intensywnego, bardzo szybkiego, bardzo ciekawego, no bo też w taki sposób chcą grać obie drużyny. Lech w tym meczu musi grać przede wszystkim po swojemu, a więc szybko, intensywnie, z ograniczoną liczbą kontaktów blisko pola karnego przeciwnika, tak aby Rapid zepchnąć do defensywy, no bo wtedy będzie okazja na to, aby pojawiły się w tej strukturze błędy, które zdarzają się Rapidowi na przestrzeni tego sezonu. Zespół Nielsa Frederiksena moim zdaniem powinien uważać przede wszystkim na szybkie ataki Rapidu, no bo tak jak wspomniałem, jest to mocna broń tej drużyny. Myślę, że ważną częścią gry defensywnej Kolejorza będzie faza przejściowa z tej ofensywnej na defensywną, aby doskok po stracie się zgadzał, aby powroty również się zgadzały, aby piłkarze Rapidu nie mieli w środku pola komfortu, aby zagrywać podania w pole karne. Myślę, że w tym meczu będzie to wręcz kluczowe, no bo generalnie oba zespoły wyglądają dosyć porównywalnie, także w tym meczu będą decydowały pewnie takie szczegóły. Dajcie znać w komentarzach, jakiego meczu wy się spodziewacie oraz jaki wynik typujecie. Ode mnie dwa do dwóch, Myślę, że ten mecz zakończy się remisem, choć będzie to bardzo ciekawe widowisko. Lech w ostatnim czasie ma problem ze złapaniem równej dyspozycji, dlatego typuję tutaj remis, no ale liczę na to, że Kolejorz pozytywnie mnie zaskoczy. Mam nadzieję, że z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego na temat Rapidu Wiedeń. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, do podbicia tego filmu i subskrybowania tego kanału. Dzięki za uwagę, Maciej Skucha, kłaniam się nisko i miłego meczu już w czwartek życzę. Cześć!